Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na ostatni przegląd w tym roku. Dziś jest Sylwester, tak więc życzę wszystkiego co najlepsze w nowym roku. I tutaj, jak już zauważyliście, wchodząc mamy dział odzieżowy, tutaj sekcja damska. Najpierw przeszłam między tymi wszystkimi alejkami, popatrzyłam tak na te wieszaki i na początku niczego nowego nie zauważyłam. Podnosząc głowę, tutaj powyżej na półce zauważyłam takie brązowe plecaki. Cena, w sumie nie wiem jaka tutaj jest naprawdę, bo mamy cenę pierwotną 45 zł, po przecenie też była cena 45 zł, tak więc do końca nie wiem ile kosztował ten plecak, bo coś tu po prostu mi się nie zgadzało na tej cenówce. I idąc tam dalej, zauważyłam jeszcze tą bluzkę. Też myślałam, że już będzie przeceniona, ale nie. Tu jeszcze mamy pierwszą cenę, czyli 30 zł. W dalszej części tego sklepu pojawiły się takie nowe zestawy, dwa kolory. I tu mamy taki biustonosz. Biustonosz taki jakby top za 17 zł od rozmiaru S do XXL. Kolor taki piaskowy. Tutaj były takie lekkie gąbki włożone. Do tego za 17 zł mamy zestaw majtek, dwie pary. Oczywiście wykonane z bawełny i poniżej drugi kolor taki grafitowy. Mnie chyba bardziej podoba się ten kolor piaskowy, jeżeli chodzi o te zestawy. I teraz już mamy dział dla domu. Kokardkowa kolekcja. I tutaj z nowości zauważyłam takie lustro. Ono kosztuje 25 zł. Średnia wielkość. Szkło to lusterko mamy tylko i wyłącznie z jednej strony. Wykonane jest z metalu. Też uważam, że całkiem ciekawie wygląda. Poza tym były takie misy do zapiekania. Taka misa kosztuje 35 zł. Pojemność 2 litrów. Cenę oczywiście sprawdziłam poza kamerą. I jeszcze z tych rzeczy, które tutaj widzimy, nie widziałam tej szczotki do toalety. Zaraz też Wam tutaj pokażę jej cenę. Ona kosztuje 20 zł. I kolejnym produktem z tej kokardkowej kolekcji są takie filiżanki ze spodkiem. Bardzo ładnie wyglądają. I też zaraz Wam tutaj pokażę cenę. Oczywiście cenę mamy tutaj na tym spodku. 20 zł. Pojemność filiżanki 200 ml.
I teraz kolejna alejka. Tutaj były produkty łazienkowe i zauważyłam takie coś, taką szczotkę z myjką, kolor różowy, wykonana z tworzywa sztucznego. I taka szczotka kosztuje 10 zł. I teraz przejdziemy troszeczkę dalej i tutaj też zauważyłam taki dozownik. To jest dozownik do kuchni na płyn do mycia naczyń, wykonany z ceramiki. On był w kolorze białym i jego cena 15 zł. Być może też i występują w innych kolorach. No tutaj akurat był tylko i wyłącznie ten jeden kolor. Zaraz pokażę Wam, co tutaj jeszcze dalej znalazłam na końcu tej alejki. Obok mamy takie uchwyty na ręcznik za 10 zł. Też nie widziałam wcześniej tego produktu. Jestem ciekawa, czy to faktycznie porządnie trzyma się ściany, bo jak widzieliście, to było na taką przessawkę, na taki klej. I pod spodem mamy takie kosze na śmieci. Też wcześniej ich nie widziałam. I taki kosz kosztuje 15 zł. Tutaj, jak możecie zauważyć, nie mamy takiej standardowej pokrywki. I teraz druga strona tej alejki. Z prawej pościel, poduszki i z lewej strony mamy poszewki. I tutaj zauważam taką poszewkę. Ja wcześniej tej poszewki nie widziałam. Ściągnęłam ją, ale no niestety nie było tutaj żadnej ceny. Tak więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile ta poszewka kosztuje. I innych też nie znalazłam poza tą poszewką. Jeszcze tutaj mamy o coś takiego. I tej też poszewki wcześniej nie widziałam. Jest oczywiście wykonana z weluru. Zaraz też ją ściągnę i pokażę Wam cenę. I tutaj ta poszewka kosztuje 12 zł, standardowa rozmiarówka, czyli 45 na 45 cm. Poszewkę odwieszam i idziemy dalej. I kolejną nowością, jaką zauważyłam, to tutaj ich będzie troszeczkę więcej. Na samej górze najpierw mamy taki bieżnik wykonany z takiego bardzo delikatnego materiału za 15 zł, wymiary 90 na 220 cm.
I tutaj oprócz tego bieżnika dość dużo mamy nowych podkładek. Tutaj zestaw takich dwóch za 10 zł. Średnica standardowa, czyli 38 cm. Tutaj mamy taki nadruk, kwiaty i motyl. I jeszcze kolejna podkładka. Tu już mamy jedną sztukę. Ona wykonana jest z takiej jakby gumowej pianki. I ta podkładka kosztuje 10 zł. Również mamy tą samą średnicę. I pod spodem jeszcze jedna nowa podkładka, również za 10 zł, w kształcie takiego kwiata. Prawdopodobnie one występują też i w innych kolorach, jeżeli chodzi o kolor tego brzegu. I tutaj jeszcze mamy o tego typu za 12 zł. I ona tutaj ma też taką złotą nitkę, mam nadzieję, że ją w miarę widzicie. Bardzo ładnie wygląda na żywo ta podkładka. Też jest wykonana z tworzywa sztucznego, taka jakaś jakby guma. I z lewej strony mamy jeszcze inny wzór tej podkładki. Tutaj już taki jasny kolor pastelowy, również mamy kwiaty. I oczywiście ta sama cena, czyli te 10 zł. I pod spodem tutaj była ta podkładka, którą Wam wcześniej pokazywałam. I teraz przejdziemy do następnej alejki. Alejka z osłonkami. I tutaj pierwsza osłonka nawiązująca już do wiosny. Osłonka kosztuje 15 zł. Podobna grafika bodajże była i w zeszłym roku, jeżeli chodzi właśnie o te osłonki. I kolejna również za 15 zł. Tutaj już bardziej taki wzór jakby marokański, przynajmniej ja miałam takie skojarzenia. I jeszcze jedna, tutaj mamy troszeczkę mniejszą osłonkę i z jednej strony taki motyw konwali. I ta osłonka kosztuje 10 zł. I oprócz tych osłonek tutaj jeszcze zauważyłam taką bardzo dużą. I ta osłonka też jest ciężka, tak więc uważajcie, jak będziecie ją podnosić. To akurat było mi ciężko jedną ręką ją podnieść. I ona kosztuje 30 zł. I poniżej jeszcze mamy tego typu osłonki. To już takie bardziej jakby dla dzieci. Też uważam, że naprawdę bardzo ładnie wyglądają. I osłonka za 12 zł. I teraz przejdziemy do kolejnej alejki, alejka kuchenna. I tutaj zauważyłam taki fartuch dla dorosłych za 20 zł. Motyw właśnie w takie kwiaty. To już mam właśnie taką nową kolekcję wiosenną.
I kolejnym produktem, który zauważyłam, jest taka łyżka cedzakowa za 10 zł, wykonana z jakiejś stali nierdzewnej. Średnia wielkość, zaraz ja ją tutaj Wam pokażę, o, w ten sposób. Dość głęboka jest ta łyżka. I kolejnym produktem, jaki zauważyłam, jest to taki kubek razem z miejscem na różnego rodzaju herbatę. Tutaj za 20 zł. Tego typu dość gruby plastik. Też uważam, że naprawdę bardzo ładnie wygląda. Kubek z taką zaparzaczką. I na końcu jeszcze w następnej alejce za 22 zł mamy takie wycieraczki. Tutaj też już motyw wiosenny. Wycieraczka dość gruba. Te kwiatki były tak jakby niechlujnie namalowane, szczerze Wam powiem. I jeszcze tutaj z lewej strony mamy kolejną taki dywanik za 12 zł. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Tak więc dziękuję i oczywiście zapraszam na kolejne. Pa, pa!